No witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja mam na imię Dawid, jestem instruktorem z firmy SURFSKI i to właśnie dzisiaj oficjalnie mogę powiedzieć, że zaczynamy serię od zera do windsurfera. Także miłego oglądania. Zaczynamy pierwszą lekcję, a tematem naszej dzisiejszej lekcji jest bezpieczeństwo. Pierwszym elementem, na który musimy zwrócić uwagę, to jest nasz ubiór, słuchajcie. Nie kozaczcie, nie popisujcie się przed kolegami, koleżankami, ubierzcie się odpowiednio do warunków atmosferycznych, jak jest zimno, ubierzcie tą piankę, żeby było wam ciepło. Przede wszystkim jak jest wam też ciepło, chcecie wpadać do wody, chcecie się czegoś uczyć. Jak się ubieracie źle, jak jest wam zimno, pływacie bardzo, bardzo zachowawczo i to nie jest dobre pływanie. Jeżeli chcecie się naprawdę fajnie, dobrze nauczyć pływać, nie możecie się bać wpadać do wody. Ja, mając 14-letnie doświadczenie, również wpadam do wody, jak się czegoś uczę. Jak się czegoś uczymy, jest to nieuniknione, ponieważ wykonujemy elementy, które są na granicy i albo wpadniemy do wody, albo ustaniemy. Więc pilnujcie tego proszę, bo jest to bardzo ważny element. Drugim elementem jest nasz kapok. Kapok chroni nas od uderzeń oraz od utopień. Dlaczego od uderzeń? Często jest tak, że jak się uczymy pływać na desce, to ten żagiel, wpadamy na niego, uderzamy przeróżnymi częściami ciała o deskę, no bardzo pływamy zachowawczo, no nie wiemy jeszcze, co się dzieje, więc no jest to normalne, naturalne. Więc żeby tego uniknąć, ubierzcie proszę kapok, żeby nie uszkodzić swojego ciała, no naprawdę on nas chroni od tych uderzeń. A po drugie, ten kapok w momencie jak wpadamy do wody, nie daj Boże, żagiel zakręci 360 stopni i uderzy nas w głowę i zemdlejemy, to dzięki temu kapokowi nie utoniecie. Jak pływacie z innymi, to osoby, które spoglądają na was, no patrzą, o kurde, coś mu się stało, no trzeba zbastować, trzeba podpłynąć do niego, zobaczyć, co się stało. I wtedy jest wam udzielana pomoc. A jak nie macie takowego kapoka, no to jednak takowa pomoc wam nie zostanie udzielona, no bo idziecie od razu na dno. Trzecim elementem, jaki dzisiaj poznamy, są przepisy żeglarskie. Jest to bardzo istotna sprawa, pomimo tego, że jesteś zaawansowany czy dopiero początkujący, przepisy każdego z nas obowiązują i warto to znać. Mamy dwie sytuacje, które zapamiętajmy, na pewno usprawnią wasze to pływanie oraz sprawi poczucie bezpieczeństwa nie tylko dla was, ale również i dla innych. Pierwszą sytuacją, jaką musimy zapamiętać, jest prawy, lewy hals. Lewy hals zawsze ustępuje prawemu, czyli lewy hals zawsze odpada, prawy hals albo stara się utrzymać kurs, albo ostrzy, ok? Nie ma innej sytuacji, tak jest wypisane w przepisach żeglarskich, tak ma być i tego się trzymamy.
Drugą sytuacją jest sytuacja zawietrzny, nawietrzny. Ok? Wiatr nam wieje stamtąd, w tamtą stronę, czyli mamy jedną deskę, która jest bliżej wiatru i drugą deskę, która jest dalej od wiatru. Nawietrzną deską jest ta, która jest bliżej wiatru, zawietrzną jest ta, która jest dalej od wiatru. Co w tej sytuacji? W tej sytuacji pierwszeństwo ma osoba, która jest niżej wiatru. Dlaczego? Na logikę do tego podejdźmy. Ta osoba, która jest wyżej, jest odwrócona przodem w kierunku tej osoby, która jest niżej tego wiatru, więc ona widzi, co ona robi. Wie, jak się zachowuje, widzi, czy deska skręca, czy nie, więc ta osoba zawsze ustępuje pierwszeństwo tej osobie, która jest niżej wiatru. Ok? Zapamiętajmy to, tak samo w przypadku prawego, lewego halsu, jest to również wypisane w przepisach, tak ma być i tego nie zmieniamy. Czwartym elementem, jaki dzisiaj poznamy, jest dostosowanie naszego ciała do warunków atmosferycznych, jak i sprzętu, który tutaj jest, do warunków atmosferycznych. Proszę, nie chojraczcie, nie kozaczcie, bo wiatr szybko was zweryfikuje, to jest żywioł, z nim naprawdę nie ma co walczyć, jedyne co, to możemy z nim współpracować. Więc naprawdę, żeby uniknąć jakichś przykrych sytuacji typu za dużo wieje, nie radzę sobie, weźcie mniejszy sprzęt, nie bójcie się tego mniejszego sprzętu, będziecie pływać zdecydowanie lepiej, zdecydowanie łatwiej wam się będzie pływało i nie doprowadzicie do momentu, w którym będziecie gdzieś tam musieli na przykład wzywać SAR, który będzie musiał was wyławiać, będzie niszczarka sprzętu, bo SAR podpływa, zgarnia was i tyle. Także pilnujcie tego proszę, bo naprawdę z żywiołem się nie wygra i trzeba tutaj pilnować tego, żeby nic wam się nie stało. Także miłego dzionka wam życzę, mam nadzieję, że uświadomiłem was, jak bezpiecznie poruszać się po wodzie, jak i po brzegu. Także do zobaczenia w następnych materiałach. Hej!